Siemka. Patrzcie, Eliza już właśnie zaczęła ostro trenować, wraca do formy. Idzie na tej oto bieżni po swój wymarzony cel i piękną sylwetkę. Ja przygotowałem dla niej już zestaw ćwiczeń w warunkach domowych, ponieważ Eliza nie ma za bardzo czasu chodzić na siłownię, ale są to ćwiczenia, które wzmocnią całą jej sylwetkę, ujędrnią, wzmocnią i do tego spali jeszcze zbędny tłuszczyk.
Dobra, ja właśnie zaczynam działać z bieżnią. Na początek robiłam sobie w wolniejszym tempie, chodziłam, teraz zaczynam już coraz szybciej. No, na początku jest mi ciężko, już nie ta kondycja, co była przy pierwszej ciąży. No, a później właśnie w domowych warunkach pokażę ćwiczenia, które robię, które ułoży mi Paweł. I to zostało mi jeszcze 9 kg, więc jest co zrzucać. Do tego mam dietę. No więc to chyba szybko pójdzie, chociaż nie wiadomo jak po drugiej ciąży. Moja bieżnia mi pomoże i ćwiczenia, treningi od Pawła też. Na razie ja chcę zrobić tylko sobie brzuch i pośladki, bo nogi zrobi mi bieżnia, rączki mam szczupłe. <laughs> Dobra, więc te, które się jeszcze nie wzięły za siebie, to mogą zacząć razem ze mną. Będziemy się wszystkie motywowały, wspierały i ćwiczyły razem. I będziemy fit mamuśkami i znajdziecie czas. Właśnie to jest fajne, że my kupiliśmy tutaj bieżnię, będziemy sobie fajnie ćwiczyć w domowych warunkach i nie będziemy musieli latać po siłowniach i będziemy mogli zająć się dzieciakami i ćwiczeniami.
Dobra, koniec gadania, czas przyspieszyć i jedziemy.
No, ja już dość.
A ja już niedługo walka. Już wycięcie na brzuszku jest całkiem niezłe, ale będę jeszcze suchszy, <laughs> bo będę walczył w kategorii 84 kg. Zapraszam wszystkich na walkę już 4 listopada. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich i siła, moc z wami wszystkimi.
Ćwiczących.
Żółwik od Trybsona i Elizy.